Cześć, z tej strony Ania. Od ponad 9 lat jestem specjalistą mikropigmentacji skóry głowy w klinice SMP. Dziś opowiem Wam, jak mikropigmentacja skóry głowy może pomóc osobom z jasnymi włosami osiągnąć naturalnie wyglądające efekty i zwiększyć pewność siebie. Mikropigmentacja skóry głowy to zabieg, który pomaga odzyskać naturalny wygląd pełnej fryzury, niezależnie od zaawansowania łysienia. Wielu z Was może zastanawiać się, czy jest to również opcja dla osób z jasnymi włosami. Odpowiedź brzmi absolutnie tak. W rzeczywistości mikropigmentacja skóry głowy doskonale sprawdza się również u osób z bardzo jasnymi odcieniami włosów, dostarczając subtelnego, ale wyraźnego poprawienia estetyki fryzury. Proces dobierania odpowiedniego pigmentu jest kluczowy, aby osiągnąć jak najbardziej naturalny efekt. Dla osób z jasnymi włosami szczególnie ważne jest, aby pigment był idealnie dopasowany do naturalnego koloru włosów. Starannie dobieramy pigmenty, które komponują się idealnie z naturalnymi włosami, tworząc efekt, który jest zarówno dobrze widoczny, jak i estetycznie korzystny. W klinice SMP dokładamy wszelkich starań, aby pigment idealnie komponował się z naturalnym kolorem Waszych włosów. Analizujemy odcienie i podtony, aby zapewnić, że efekt mikropigmentacji będzie jak najbardziej naturalny. Ponadto każdą sytuację traktujemy indywidualnie, z pełnym zrozumieniem unikalnych cech i oczekiwań każdego klienta. Nie ma znaczenia, czy Wasze włosy są blond, siwe czy brązowe. Mikropigmentacja jest procesem w pełni spersonalizowanym. W mikropigmentacji kluczowe jest również dobranie odpowiedniego rozmiaru igły, aby wielkość tworzonej kropki odpowiadała rozmiarowi naturalnego włosa. Właściwy dobór igły pozwala na dokładne naśladowanie naturalnych włosów, co jest niezbędne do osiągnięcia idealnego efektu. Taki poziom szczegółowości gwarantuje, że finalny efekt wygląda naturalnie i harmonijnie z naszymi włosami, a my możemy cieszyć się pełną, krótko ściętą fryzurą. Naszym celem jest osiągnięcie efektu, który nie tylko wygląda naturalnie, ale również sprawia, że czujecie się świetnie ze swoim nowym wyglądem. Dlatego zawsze przed zabiegiem przeprowadzamy dokładną rozmowę, podczas której omawiamy wszystkie szczegóły i odpowiadamy na Wasze pytania. Jeśli chcielibyście uzyskać więcej informacji na temat mikropigmentacji skóry głowy, nie wahajcie się do nas zgłosić. Zachęcam do kontaktu z naszą kliniką, gdzie z przyjemnością odpowiemy na wszystkie Wasze pytania i pomożemy dobrać odpowiednie rozwiązanie. Niech Wasz nowy wygląd pomoże odzyskać pewność siebie i cieszyć się życiem z pełną fryzurą. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w klinice SMP.